Cześć, Bartek z tej strony, z easyhome.pl. Wczoraj otrzymałem mieszkanie, takie bardzo ładne. Podpisując umowę o zarządzanie tym mieszkaniem, bo ono będzie wystawione na wynajem, było w umowie mam coś takiego jak due diligence, że robię. No i tutaj właściciel się pyta, a co to znaczy? No ja mówię, no ogólnie jest to analiza różnych aspektów w przypadku nieruchomości. Ja robię tutaj analizę bezpieczeństwa. Tu tak to wygląda, bardzo fajnie to mieszkanie. Tak, ale też analiza komfortu dla przyszłego najemcy. Poprosiłem, żeby tego łóżka nie było, mówię, no fajnie jakby coś było, żeby tutaj sobie spali, tak, najemcy. Tego zamiast narożnika było też coś innego, takie pufy rozkładane, mówię, nie, no bez sensu. Oczywiście właściciel był przyzwyczajony spać na tym, a mówię, nie, no bez sensu, bo rzadko który najemca będzie chciał. Ale ogólnie due diligence odnośnie bezpieczeństwa. Więc tak, lekko odsunąwszy narożnik, od razu widziałem wyrwane gniazdko. To samo tutaj wyrwane gniazdko, ja już je naprawiłem. I <laughs> przechodzimy do łazienki. Tu niby ok, wszystko ok. Kolejne patrzę gniazdko. Kurczę blade. Teraz tak, robiąc remont, tam nie ma gniazd, przepraszam, tutaj gniazdko. Gniazdko ma coś takiego jak takie rozpórki. Natomiast one się fajnie trzymają, gdy są w tej pomarańczowej puszce. Natomiast ktoś dołożył kafelki, powstała szpara, znaczy szpara, odległość jakieś, nie wiem, 2 cm. Powinien tutaj tą puszkę przedłużyć i wtedy fajnie, fajnie można było przykręcić do tej puszki. Nie zrobił tego. Ponadto co tu jest, to jest ta śruba rozkręcona. Ale tak się patrzę, kurczę, mówię, tu jesteśmy tu, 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 tutaj drzwi, co to jest? No i tak idąc po nitce do kłębka i patrząc na te załamania kabla, okazuje się, że to jest zasilanie pralki. <laughs> To jest niesamowite w ogóle już zrobione. Rozumiem, że przez to pewnie było wyrywane to gniazdko. Doszedłem do tego, że tam było kiedyś gniazdko, natomiast coś się z nim stało, nie ma tam napięcia. Fajnie jakby to można było zrobić. Teraz tak, ok, łazienka ładnie wygląda.
Wszystko niby fajnie. To. No kurczę. Teraz jesteś w środku, tu jest mała przestrzeń, klei ci się do ciała. No tak trochę kiepski pomysł. O, to mi się podobało. Mówię, co to jest? Komuś się coś z silikonem nie stało i tak dalej. A mówię, nie, ja już zacząłem, o co chodzi. Po prostu jak woda leci, to kwestia, żeby ona się nie przedostała tutaj, żeby nie wyciekła na zewnątrz, tylko żeby wlatywała do zewnątrz. To jest taka blokada do wody. Tutaj wszystko działa, ok. Szafka. No niby fajnie, natomiast jest problem z jej otworzeniem zawiasy już tutaj osiadły, trzeba by było je poprawić. Ok, to mamy, to mamy. Lustro. Wczoraj nam się tutaj rzuciło to lustro, lustro jest krzywo. Teraz tak, jak ono idzie bardziej na tą stronę, to załącza światła. Lustro jest ciężkie, naprawdę jest ciężkie, chociaż jest małe i jest zawieszone na śrubce bez kołka, którą ktoś po prostu wkręcił w ścianę. Idąc dalej, mamy piękne drewniane blaty. <laughs> Ale blaty są w ogóle nieprzymocowane. Tu wszystko chodzi. Nie ma listwy przyblatowej, więc tam będzie wszystko, nie wiem, wpływać. Cokolwiek tutaj będą myć najemcy, jest szpara i po prostu to wszystko się, nie wiem, no będzie to fajne, piękne drewno zużywać, nie wiem, wodą, jakimś syfem i tak dalej. Ten blat również nie jest przytwierdzony do szafek. Można go sobie swobodnie, znaczy może nie swobodnie, no ale można sobie go podnieść. Lodówka. Lodówka chybocze się. To też może by powodować problem ogólnie później z lodówką, ponieważ jeżeli nie jest wypoziomowana, to będzie szybciej uciekał gaz z niej. Ale rozwaliły mnie tutaj kratki wentylacyjne, w zasadzie no, <laughs> wentylacja. One były zaślepione. Tu jest jedna, tu jest druga. One wyglądały tak, dosłownie. Tak były, tak? Czyli tak, o, jak te. Mówię, kurczę, jedną już uruchomiłem, teraz patrzę w drugą, co się dzieje. No i zobacz. Ktoś miał fantastyczny pomysł, jakiś budowlaniec zrobił fajną, elegancką zabudowę i pogiął rurę. Tutaj w ogóle nie ma przepływu, to jest zgięta rura wewnątrz. Teraz jak ja mam to założyć Na to. No nie, niezła zabawa, czekać mnie będzie. Bez tego, to jest bezpośrednio nad kuchenką, bez tego zaraz jak najemca będzie używał, będzie tutaj wszystko żółte, zachlapane, tak? Pomimo, że nie ma wentylatora, że nie ma okapu, to i tak powietrze będzie, znaczy ta kratka i tak swoją rolę przejmie. No, chociażby na przykład parę wodną odprowadzając z wnętrza. I po to, <laughs> powiem tobie, jestem tobie potrzebny, żebym zrobił coś takiego, żebym się tym zajął. Ja to robię, staram się to robić profesjonalnie, robię to już ponad 20 lat, więc wchodząc nawet na mieszkanie już widzę, co tutaj najemca może zepsuć, co może zniszczyć, co może na przykład zniszczyć. Zobacz, no piękna, fajna podłoga, pomimo 16 lat w bardzo dobrym stanie, bo właściciel dbał o nią. Natomiast ładny stolik kupiony, natomiast co? No stolik jeździ, właściwie i szura. Jest, nie ma filców po tym, tak? Tutaj właściciel zapomniał włożyć filce i zaraz będzie tamto miejsce, taka jedna wielka wyszurana plama. Więc zapraszam do współpracy, jak coś to jestem z Gorzowa Wielkopolskiego, easyhome.pl, Bartosz Dolinkiewicz. Dobra, hej.